Cześć wszystkim. Słuchajcie, mamy piętnasty październik. Jest to czterdziesty pierwszy dzień od wypadku Karola, który zmienił, zmienił jego życie o sto osiemdziesiąt stopni. Pragnę podziękować za zaangażowanie, jakie do tej pory widzimy, by Karol mógł wrócić do sprawności. Kwota, jaka codziennie się zwiększa, to właśnie dzięki Wam, Waszemu zaangażowaniu. Za to Wam serdeczne dzięki. Oczywiście Karol przebywa ciągle w szpitalu. Jest na początku swojej ciężkiej drogi do powrotu, do powrotu do sprawności. Chcę, byście, chcę Was prosić, byście byli zaangażowani dalej, tak jak do tej pory, udostępniali jak najwięcej, jak największej ilości. A teraz mam coś dla Was specjalnego, bardzo specjalnego. Coś, coś specjalnie od Karola. Dla Was. Dla Was wszystkich.
Dziękuję wszystkim.
Jak się drapiesz po nosie, pokaż.